Na moim kanale wybiło już trzydzieści subskrypcji, za co bardzo wam dziękuję. I tak jak obiecałem, nagrałem dla was filmik top pięć ciekawostek z hard mode'a. Zaczynajmy! jeden. Farma map. Jeśli masz problem z wydropieniem pirackiej mapy, to polecam tobie udać się na biom oceaniczny, zabierając ze sobą dwieście bloków Ebonstone'a oraz przywoływacze do Eater of Worldsa. Następnie budujesz taki prostokąt jak u mnie na materiale, a następnie przywołujesz naszego bossa. Każdy segment naszego Eatera jest liczony jako pojedynczy przeciwnik, dlatego znacznie zwiększa to szanse na wydropienie naszej mapy. Gdy to testowałem, to mapa wypadała średnio raz na jednego pokonanego bossa. dwa. Crystal Serpent. Jeśli nie do końca dobrze sobie radzisz w trybie hard mode po zabiciu Wall of Flesha, a grasz magiem, to polecam tobie udać się na biom Hollow, próbować wyłowić z niego Crystal Serpent. Szanse na jej wyłowienie wynoszą pół procenta, przez co nie powinno wam to zająć dużo czasu. Broń ta podczas wczesnego hard mode'a jest bardzo silna i dla dobrze zbudowanej klasy mage jest ona w stanie zabić nawet planterę. trzy. Farma bulw plantery. Jeśli irytuje cię to, że nigdy nie możesz znaleźć bulwy plantery, to dobrym sposobem będzie pobudowanie długich platform z błota i obsadzonych dżunglową trawą. Jak widzicie u mnie na materiale, mimo iż farma nie jest duża, to i tak pojawiła się na niej bulwa. Dodatkowo pojawiają się na niej life fruity, dzięki czemu szybciej uzyskacie pięćset punktów H P. cztery. Nieskończone źródełko wody. Jeśli na waszym biomie nie znajduje się jakiś zbiornik z wodą, a chcecie połowić ryby, żeby na przykład wykonać questa, to dobrym sposobem będzie stworzenie nieskończonego źródełka wody, aby wypełnić nią jakieś dno zbiornika wodnego. Schemat, jak działa takie źródełko, możecie zobaczyć na tym materiale. pięć. Leaf Wingsy. Jeśli chcecie mieć najlepsze przedplanterowe skrzydła w grze, to jedyne co musicie zrobić, to pobudować domek dla doktor Witcha w dżunglowym biomie. Skrzydła w jego sklepie pojawiają się w nocy i kosztują jeden Platinum Coin. Jeśli chcecie zobaczyć, co te skrzydła potrafią, to odsyłam was do poradnika o skrzydłach, link w opisie. I to wszystko w dzisiejszym materiale, mam nadzieję, że wam się podobał. Następny próg, który wyznaczam, to sześćdziesiąt subów i nie będą to stricte ciekawostki, ale myślę, że dla fanów kina oraz innych gier niż Terraria na pewno się to spodoba. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki!